If you blend an apple with an egg and pure cocoa powder, pour it into a mold and cook it in the air fryer or oven, you'll get this delicious apple cake with just 3 ingredients and gluten-free.
To mieli całe jabłko. Delicious apple cakes. Okej, dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. See you later at the other side. Sprawdźmy to. Chwila prawdy. Jeszcze ciepłe. Wygląda na to, że się zrobiło. Ale miękkie. No, powiem wam, że dupy nie urywa. Dupy nie urywa. Tak od razu myślałem, jak robiłem, że będzie czegoś tutaj brakowało i spróbuję może zrobić jeszcze następnym razem, ale dodam tam albo daktyli, albo miodu. Ale mięciutkie, fajne, takie puszyste. Trzeba to dosłodzić i będzie ok.